Siemaneczko, e, z tej strony DawidekExplorator, witam was w drugiej części e, półopuszczonego zakładu. Więc witam was i chciałbym was jeszcze zaprosić do Seba Urbex, e, link w opisie. I tak, co mamy do eksplorowania jeszcze? Coś jeszcze mamy?
Trzeba coś poszukać może jakiegoś rezerwuaru.
Dobra, no to co, szukamy dzisiaj, to jest druga część, w sumie trzecia, bo pierwsza to była z tych maszyn, ale dla mnie to jest druga, ponieważ nagram to w tym samym momencie. Po prostu nie, chciałem wam zrobić tak, a nie później tego montować. A ja widzę coś ciekawego i tam bym szybko podeszedł. Co to na to? No to sprawdź, dobra, zróbmy tak, sprawdź, daj mi cynka i do, do tej ciężarówki. To sprawdź to, jak, jak co to pisz czy coś, dobra? My się rozdzielamy, a ja idę sprawdzić. Dlaczego to jest półopuszczone, dlaczego to? Pierwsza rzecz, w tamtym odcinku byliśmy na nieopuszczonej znowuż obiekcie. I kolejny obiekt, który tu jest. To jest kolejny obiekt. Który nie jest opuszczony. Więc ja mnie zaciekawiło. Ogólnie ten Seba da, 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 da mi cynk co do tego. Bo ja przegapiłem. Nie tu. To. Będziemy sprawdzić, to otwarte. W ogóle chyba otwarte. Zamknięte. Tam chyba tam nic ciekawego nie ma. Ja sprawdzę jeszcze drugą część. Może... Dobra. A nie, od dołu można wejść. Odtąd. A może wchodzimy. Tak. Syreny jakieś. Nie wiem, czy coś takiego odblaskowe. O. Rozwalone z tego co widzę. Mm, rozwalone. To jest szyba cała. I otóż zamknięte, a żeby zamknięte, nie wiem, chyba na klucz czy... Więc no to było w sumie na tyle, jeśli chodzi o to opuszczone auto. Tu jest Seba, który coś tam próbuje. Ogólnie. <laughs> Kierowca, ale tu powinno, a w ogóle gdzie powinno być ten? Tutaj, bo tu jest pedał. A tutaj nie ma. A co tam jest? Dobra, to idę. Czekam, nie chcę się tu, tu.
O, widzę, jakie duże. Nie, nie będzie widać jeszcze to na tym, ale duże, ogromne. Widzowie, ogromne opony. Ogólnie co jeszcze tutaj? Ogólnie poprzedniego odcinka. Zajebiście widzowie. To jeszcze jest. To światło chyba. Ty, ale dałoby się jakoś stąd. No tak. Ale nic nie. Nie no, weź, odsuń, odsuń się, proszę. Dobra. Otwarte? A, no to tam jedynie. A tam dalej to nie ma szans, dlatego... To co, małpa? Lecimy? Sobie jesteśmy małpami trochę. Oboje.
Włożyć.
No to spróbuj. Ja ogólnie... Co?
No mówię, że tylko co to włożyć. Ja nie jestem palety.
No to spróbuj, ja jeszcze idę się porozglądać, to... Nie wiem, ja bym poszedł...
Odłożymy ją potem.
Ja idę się popatrzę na dach, dobra? To mi tam daj cenka, jak co. Ja jeszcze idę znowu do góry, bo chcę coś sprawdzić. U góry. Na dachu. Dokładnie. Tutaj. No skończyłem. Pierwsza rzecz to jest to, co chciałem, to tam i tutaj sprawdzić, jak to wygląda od strony dachu. To jest tył, ale od strony dachu. Tutaj. Ale widzę, nie ma już żadnego e, przejścia do środka, ani nic. I to jest ten problem, tak? Ale mógłbym popatrzeć jeszcze. Ale no raczej... Co to jest? Tu nic ciekawego. Mogę wejść jeszcze tu wyżej, ale e, nie wiem w sumie po co. Albo tam był, był. Tutaj, tutaj był. Nie wiem sobie po co. Jak tu nic nie ma. W sumie. Dobra, chyba wchodzę, bo tu nic nie ma ciekawego, tak szczerze. Ptak, który jest grz... Nie wiem co robi. Zgrzeta. Ptaszy. I jak tam? Ja wiem, schodzę już, bo tu też ciekawego nic nie ma już. Oprócz tego wejścia, tak wtedy. A szkoda, bo chętnie bym wyszedł tam po drugiej stronie. A szkoda. Ty!
Nie spadnie, spoko. To co, wchodzimy?
Nie, tam jedno pomieszczenie, raczej nic ciekawego.
A, no to dobra. No dobra, to jeszcze coś musimy znaleźć, nie? Może bo chociaż był sens drugiej części. O, tutaj jest powyginane ogólnie. Może coś się uda nam wejść, ale patrzcie, jakie właśnie o takie były opony ogromne. I tu takie malutkie. Ty, ej, faktycznie może coś tu być z tego. Tu są jakieś drzwi. Tak jakby. Pisało w ogóle tam, że grozi wybuchem. Co?
No to jest nie tak.
O. Ty, bo to jest od tyłu, nie? Hangary.
Patrz, okno u góry, nie?
No. Kurde. Szczerze? Jakby teraz robimy pół urbex i pół eksploracja zakładu. Tylko nie opuszczonego. W sumie teraz czuję się jak taki trochę żądny przygód, nie? Bo on chyba miał taką akcję, że nie było opuszczone, nie?
No.
Bo, chyba mi był taki jeden film. Bo coś tam kojarzy mi się. <laughs> Pomysł, co to zaraz latuje. <laughs> Nie no, co ty robisz? Nie wejdziesz. <laughs> Druga opona. A wiesz, jakie to jest kurwa ciężkie? Nie da się. Nie da się tego nawet przesunąć lekko. Ej, spróbujmy wejść, bo muszę to sobie dać. Całe pary. Raz, dwa, trzy. Ty coś zgręło lekko. Eee, chodź tu. Chodź tu. Już koniec zakładu praktycznie. Cały zakład. No właśnie o to chodzi. <laughs> Idziemy? No jak już byliśmy tam... Nie będę spoilerował, gdzie byliśmy. Ale patrz na budynek, gdzie ma kam... Właśnie. Kamera. Tylko chyba ona... Nie wiem, czy działa.
Oj.
Oj, oj. <laughs> Oj, oj. Oj, oj. Chyba że tyłem idziemy po prostu.
Nie, nie, nie.
No duża. Bo otwarte jest. Dobra, chodź. Najgorzej nie mam chyba niczego na ryju. Czyli... Ja nie chcę się wierzyć. Patrz, już patrz, otwarte okno. Ty... Może się będzie dało. Ej, no stary, no taki budynek to chętnie by zeksplorował. No ale to raczej... Jest taki biurowy, taki P K, P K S, coś w tym stylu. Nie? Szyb, pierdolisz, szyb.
No też. No ale też mały tutaj. Też właśnie się dziwię, że nie ma ani alarmu, ani... Skakać trzeba.
No.
Hmm.
Jak opuszczam otwarte?
Piorunochron. A jak zejść?
Normalnie.
Bo ty, nie wiem, czy masz ten odcinek nadal?
No mam tam. Nie, nie wrzuciłem.
No właśnie. No to właśnie wam powiem, że chłop wchodził na drzewo, więc ty to tam możesz.
No i właśnie jak chcecie, to napiszcie, czy mam to wrzucić.
Ja bym tam <laughs> chciał zobaczyć. Pośmiać się można. Trochę. Nie wiem, może ci przejście to z dołu, ale no. Nie! Ej, tylko to wyginasz, nie? Ale ile ważysz?
Nie wiem, ponad pięćdziesiąt.
A, siedemdziesiąt.
No to chodźmy jeszcze obejrzmy.
No. Budynek i zaraz alarm. A rowery zapamiętać, nie? Żeby nie spierdolić bez rowerów. Ej, bo jest taka była sytuacja, włączył się alarm y, tym. W czymś tam, nie pamiętam, jakimś domu i spierdziłem, byłem wtedy na rowerach i rowery zostawiłem, nie? I później, kurde, rowery zapomniałem i biegłem tam. Była nas y, policja złapała. Auto. Kurwa. Na wejściu. I ta u góry. Ta widziała, jak wchodzimy. Na stówę widzi. Na stówę to nie jest atrapa. Widziałem tego na Allegro. sto pięćdziesiąt złotych. Na stówę działa. Chyba że robimy bokiem. Po prostu idziemy bokiem, patrz. Unik. Czyli nadal bokiem. Czyli bokiem idziemy? Bokiem, yy, po bokiem. <laughs> Ja, ej, nie wierzę w to, kurwa. Ej, serio, bez, bez beki. Ej, no dobra, bokiem, ale żeby nie było twarzy, wiesz, o co chodzi. Tylko że to łapie właśnie tutaj. Więc możemy tylko przejść tutaj naprzód. Nie, no i... I dlatego właśnie kocham urbexy. To teraz tak, żeby tu zejść... A, dobra, na easy. Tylko trzeba zostać plecaki. Chyba że rzucamy tam. Co masz? No to ja też. Ale się ujebie. Nie.
Kotłownia.
Nie, kur... Bardziej się nie da. O?
Chodzimy. Ej, czekaj, popatrz.
Dobry.
Dobra, bo chcieliśmy zobaczyć, czy jest otwarte.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, przepraszamy. Nie wiedzieliśmy, że... Myślałem, że to jest opuszczone, na serio. No tak. Nie no, nie wiedzieliśmy, przepraszamy. Serio.
Przepraszamy za to, co widzieli.
No, przepraszamy.
Tam kamerowane, też was widać, nie? Zadzwonili i nie mają zamiaru.
Przepraszamy bardzo. No ale ma, mamy tam rowery, bo... A to ser... Ja cię.
Mam nadzieję, że
Tak właśnie.
mam nadzieję, że
Stuknij się oby w łeb. Stuknij się. My, bo ja nie wiem, czy on nie zadzwoni, więc chodźmy, może spierdalamy. Lepiej. Tam dalej.
Chodź, bo jak on rzeczywiście zadzwoni.
Kurwa. <laughs> No bo w sumie... Chodź, lecimy. <laughs> Powiedział, że za... Mam nadzieję, że gościa przekonaliśmy, że nie zadzwoni lepiej. A...
Ale zostań nas potraktował, nie?
No. Bardzo pozdrawiamy ochroniarza. Yy, oczywiście wymarzymy. Dobra, nagrywa, nagraliśmy go, no. To wymarzymy. No. Bardzo pozdrawiamy ochroniarza. Dziękujemy za zrozumienie. Dziękujemy. Siema. O kurwa, chłop jedzie. I ten chłop jedzie, ten ochroniarz. Widzowie, to jest ten ochroniarz. W czarnym. Dobra, wiem jak tu przejechać. Po prostu tu się zatrzymamy przy szlabanie i kurwa przetegowujemy rowerem.
Spieszamy, bo ochroniarz jedzie z nami.
Dobra, ale ja mo... Siema, ogólnie ochroniarz jedzie. Tutaj robimy drifta, tu, tutaj drifta robimy. Pieszak. Patrz. Kurwa.